Witajcie kochani, meldujemy się na wrocławskim rynku na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Kolejny finał, który nasza firma sponsoruje. Jesteśmy głównym sponsorem wrocławskiego finału i dzisiaj tutaj na tym wypełnionym ludźmi rynku postanowiliśmy zapytać, dlaczego warto pomagać, dlaczego pomagają i mamy też dla Was bardzo suchą i zabawną niespodziankę, ale o tym za chwilę.
Nie mów więcej, nie mów więcej. Chodźcie, zapytamy się, dlaczego warto pomagać. Chodźcie. Dlaczego warto pomagać?
No bo to jest bardzo fajne, te dzieci przynajmniej czują się, po prostu im jest miło, że każdy im pomaga.
Chciałbym pomóc i to jest bardzo fajne tak chodzić.
Dlaczego panowie tutaj razem z nami pomagają Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy? Dlaczego warto pomagać?
Bo to wraca z powrotem.
I co roku tutaj, tutaj panowie są, co, co roku pomagają?
Jest, co roku grupa motocyklistów jest. Przyjeżdżamy, kwestujemy.
Pomagamy.
Cieszymy się razem pomocą dla wszystkich.
Chcę, żeby ludzie też mogli normalnie żyć, żeby mogli oddychać i żeby byli zdrowi.
Piękne odpowiedzi, dziękujemy ślicznie.
Widzimy się tutaj co roku na wrocławskim rynku. Dlaczego decydują się Państwo pomagać Wrocławskiej Orkiestrze?
No bo psy mają atra- atrakcję, bo też biorą udział w pokazie, także mają dużo ćwiczeń przez prawie pół roku. No i tak przyjemnie zawsze to w dobrej sprawie, nie? Pozbierają trochę pieniędzy.
Bo mi się to podoba. So cute.
A który rok z rzędu już jesteś, czy pierwszy raz?
Siódmy.
Siódmy rok? Boże, to ile masz lat?
Osiem.
Czyli od małego pomaga. Bierzcie przykład tutaj, bierzcie przykład. Dlaczego warto pomagać?
Dlaczego warto pomagać?
Tak.
Jak ktoś sobie nie może poradzić, to po prostu to jest dobry uczynek. Trzeba robić.
Dokładnie. Słyszeliście? Trzeba to robić.
Wspomnieliśmy już, że jak co roku jako sponsor pomagamy na wrocławskim rynku, ale też jak co roku są z nami Panthers Wrocław, Klub Sportów Amerykańskich, który sponsorujemy i co roku tutaj widzimy futbol amerykański, lacrosse, softball, ultimate frisbee, zawodnicy, zawodniczki pomagają, a także zawsze występujemy w telewizji i chcemy pokazać, jak warto pomagać. Robert, powiedz nam, dlaczego warto pomagać Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy?
Znaczy ja mam przede wszystkim pytanie, dlaczego nie warto pomagać? Warto zawsze pomagać, zawsze warto e, wyjść z inicjatywą do ludzi, tak? Zobaczcie, ile tutaj dzieci do nas przychodzi, ile osób się cieszy z tego, że tu jesteśmy, więc myślę, że e, warto dla samego siebie przede wszystkim i no chyba robimy dobrą robotę tutaj, żeby jednak być.
Będzie sucho, suche łuki, parówkożercy, Asia, Kuba, Lukas, ej! Siemano, z tej strony Suchy Łuki, jesteśmy w rynku we Wrocławiu, przy naszym food trucku parówkożerców. Przyszliśmy tutaj wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Mamy taki pewien pomysł. Ludzie, których spotkamy gdzieś tutaj, będą opowiadali nam żarty, kawały, dowcipy. Jeżeli rozśmieszą mnie, będziemy dawać kasę na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. To co, lecimy z tym.
Suchary!
Hejka, masz może chwilę? Hej. Słuchaj, mamy taką akcję. Prowadzimy akcję z parówkożercami. Jeżeli opowiesz mi jakiś żart, kawał, dowcip, który mnie rozśmieszy, wpłacamy kasę na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Idziesz w to?
Idę.
Dobra.
E, tylko daj mi chwilę. E...
A few moments later.
W jaką część ciała idzie alkohol?
Nie wiem.
Woda.
<laughs>
Nice.
Dobre, dobra, macie to. <laughs> Pierwszy za nami. Dawaj.
Dobra, na siebie. Wiesz, jakie jest ulubione podłoże kierowców wkłada?
No dawaj.
Podkład.
Nie załapałem na początku, ale się śmiechłem, że była kasa, nie?
Co robi Bóg na rondzie?
Co robi?
Nawraca.
<laughs> Dawaj, mocne też mogą być.
Ale mocnym żartem, mocnym. Moje życie.
Emotional damage!
Nie powinieneś się z tego śmiać, nie?
Jak się nazywa ochroniarz celebrytów?
Ochroniarz celebrytów? Nie wiem.
Bronisław.
Broni. <laughs> Dobre, piątka, płacimy. Woo!
Jak się nazywa słona firanka? Wiecie panowie?
Jak się nazywa?
Zasłona!
Co je Coco Jumbo?
Co je Coco Jumbo?
Jaja je.
Co mówi pisak do pisaka?
Pisak do pisaka?
Tak.
Co mówi?
Nie popisuj się.
Co robi dziadek na dyskotece?
Co robi dziadek na dyskotece?
Tańczy z laską.
Kochani, Suchy Łuki gdzieś zniknął, tak mu się spodobało to wyzwanie, że chodzi dalej.
Tak, i dalej wszyscy opowiadają mu żarty. Ale my musimy to podsumować, musimy podsumować tą akcję. Jak powiedzieliśmy, za opowiedziane żarty będziemy przekazywać pieniądze na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Ile to?
I wiemy już, że zebraliśmy razem
ile? dziesięć tysięcy złotych!
Dokładnie tyle wpłacamy na konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Suchy Łuki jest w dziale i tutaj chyba dołączymy do niego, bo jest tak piękny dzień, że nie będziemy stali.
jest, Jest pięknie, idziemy kwestować, idziemy pomagać, wy też pomagajcie.
No.
Żegnamy się z wami, widzimy się już niedługo.
W trasie, jak zawsze. Kończymy ten odcinek, do zobaczenia.
Pa, pa!